Równania i nierówności kwadratowe z parametrem to jest dalsza część. I mamy kolejne zadanie. Dla jakich wartości parametru m równanie x kwadrat odjąć 3x dodać m kwadrat odjąć 6m i dodać 9 równa się 0 ma dwa różne rozwiązania, których suma sześcianów wynosi 27. Zaczynamy oczywiście od równania x kwadrat odjąć 3x dodać m kwadrat odjąć 6m plus 9 równa się 0. Wypisujemy współczynniki a, b i c. Współczynnik a wynosi 1. Współczynnik b wynosi minus 3. A współczynnik c to jest to wszystko, co jest wolne i niezwiązane z x, czyli m kwadrat odjąć 6m i plus 9. To są pisane współczynniki, a teraz zabieramy się za warunki. To równanie ma dwa różne rozwiązania. No to wiadomo, delta dodatnia. Dwa różne rozwiązania, których suma sześcianów wynosi 27. Suma sześcianów jest równa 27. I to wszystko, co jest na ten temat. Warunek numer 1, warunek numer 2. Rozwiązujemy i znajdziemy część wspólną. Zaczynamy od delty. Delta dodatnia, czyli b kwadrat odjąć 4ac. B wynosi minus 3. Minus 3 i do kwadratu odjąć 4 razy. Razy a, czyli razy 1 i razy c, czyli m kwadrat odjąć 6m i plus 9. I ma być to oczywiście większe od 0. Tu z tego wyjdzie 9. Odjąć 4. I teraz tak. Można to będzie robić normalnie, a ja pokuszę się o wersję krótszą, ale troszeczkę teorii będziemy musieli wykorzystać. Na pewno te trzy wyrazy tworzą coś takiego. M minus 3 i do kwadratu. Przechodzimy dalej. To zostawimy, a dziewiątkę przerzucamy.
Podzielimy teraz przez minus 4. I teraz uwaga. Dzielimy przez liczbę ujemną, czyli zmiana między innymi znaku nierówności. M odjąć 3 do kwadratu mniejsze od 9 czwartych. I teraz tak. Chciałbym pozbyć się tego kwadratu, a wiem, że 9 czwartych ładnie się pierwiastkuje. Więc co podnieść do kwadratu, aby uzyskać wynik mniejszy niż 9 czwartych? Na pewno to wyrażenie m odjąć 3 musi być mniejsze i po spierwiastkowaniu od 3 drugich. Ale to nie wszystko, bo też liczby ujemne podniesione do kwadratu mogą to spełniać. Czyli to musi być większe od minus 3 drugich. Czyli jak to będzie z takiego zakresu, to podniesione do kwadratu jest mniejsze od 9 czwartych. I teraz mamy nierówność tak zwaną podwójną, czyli tę liczbę minus 3 przerzucamy na lewo i prawo. Zacznijmy od tej części. Przerzucamy na tę stronę, to będzie z plusem. 3 i dodać 1,5 to jest 4,5. To minus 3 przerzucamy, to będzie z plusem. Od trójki odejmujemy 1,5, no to zostanie 1,5. I takim to sposobem, bo jeszcze raz powtórzę, gdyby tutaj wszystko wymnożyć, obliczyć nową deltę, też byśmy znaleźli rozwiązanie. Ale tutaj jest 1,5, jest 4,5, na pewno ma być mniejsze od 4,5, to jest czytane w tę stronę, ale większe od 1,5. Wniosek? Delta będzie dodatnia, czyli pierwszy warunek będzie spełniony, jeżeli m będzie należało do przedziału od 1,5 do 4,5. Dla takich m delta będzie dodatnia, czyli będą dwa różne pierwiastki. A teraz przechodzimy do warunku numer 2, czyli do tego. Zacznę to od góry. Warunek numer 2, x1 do trzeciej plus x2 do trzeciej równa się 27. Wyprowadzenie było, ja to przypomnę, to nam przypomina wzór A do trzeciej plus b do trzeciej i możemy zapisać jako a plus b, a w drugim nawiasie a kwadrat odjąć ab i plus b kwadrat. I skoro widzimy, że naszą literką a jest x1 i literką b jest x2, to wykorzystajmy tę drugą stronę po znaku równa się. Czyli w pierwszym będzie x1 plus x2, to jest to, a w drugim zamiast a, czyli x1 kwadrat, odjąć x1, x2 i dodać x1 kwadrat, x2 kwadrat. X1 kwadrat to jest to, odjąć x1, x2 i dodać x2 kwadrat i równa się 27. To już jest wzór Vieta, więc go na razie przepisuję. Natomiast widzimy tutaj w tym nawiasie, że tu jest wzór Vieta, ale to i to już gdzieś było i też to jest związane ze wzorami Vieta. Zmieniłem kolejność i teraz tutaj wpiszemy pomiędzy te dwa wyrazy 2x1, x2 i odejmiemy 2x1, x2. Wpisujemy w to miejsce plus 2x1, x2. Teraz to wpisujemy plus x2 kwadrat, ale żeby się nie zmieniło, to zabieram 2x1, x2. Te cztery wyrazy, które tutaj są, to jest nadal to. O. Ale jeszcze oczywiście odjąć x1, x2 i równa się 27. Te trzy wyrazy teraz, o, te trzy wyrazy, to jest wzór skróconego mnożenia. X1 plus x2 i do kwadratu. To są te trzy wyrazy. A potem jest odjąć 2x1, x2 i odjąć x1, x2. To znaczy odejmujemy 3x1, x2 i równa się 27. I to już jest dopasowane do wzoru Vieta i możemy te wzory wykorzystać. X1 plus x2 to jest minus b przez a razy Tu jest też minus b przez a do kwadratu. Odjąć 3 razy i tu jest wzór Vieta c przez a. I równa się 27. I to były przekształcenia, które pozwalają wykorzystać teraz te współczynniki. Przypominam, a wynosi 1, b wynosi minus 3 i c wynosi dokładnie to. Więc będziemy patrzeć się i będziemy wpisywać. Minus b przez a. Minus b to jest 3 i przez a to jest 1. Czyli 3 przez 1 razy. To jest to samo, co było tutaj, czyli tak samo 3 przez 1, ale do kwadratu. Odjąć 3 razy i teraz mamy c przez a. Przypomnijmy sobie, c to są te trzy wyrazy. M kwadrat odjąć 6m i plus 9 i przez a, czyli przez 1 i równa się 27. 3 przez 1 to jest oczywiście 3, a potem tutaj, no 3 pierwsze, czyli 3 do kwadratu to jest 9, odjąć i tutaj, ponieważ jest jedynka nieznacząca, to mnożymy minus 3 przez te wyrazy, czyli będzie minus 3m kwadrat plus 18m i minus 27. No i równa się 27. Trójka, 27 podzielę przez 3. Czyli tego już nie widzę, nawiasu już nie widzę, ale układamy sobie. Więc zostanie to, co w nawiasie, czyli minus 3m kwadrat, potem plus 18m, a 9 i minus 27 to będzie minus 18. To jest to. I równa się, a 27 po podzieleniu przez 3 to jest po prostu 9. Przerzucamy dziewiątkę na drugą stronę. To przepisujemy, to przepisujemy, a minus 18 i jeszcze minus 9 to jest minus 27 i równa się 0. No widzimy, że można podzielić przez 3, a najlepiej chyba jednak przez minus 3.
M kwadrat odjąć 6m i dodać 9 równa się 0. No to gdzieś widzieliśmy już. To jest nic innego jak m odjąć 3 i do kwadratu równa się 0. Co podnieść do kwadratu, aby uzyskać 0? No to też musi być zerem. Czyli m ma być równe 3. I teraz spójrzmy na te dwa warunki. Tu jest przedział, tu jest konkretna liczba. Zatem co jest częścią wspólną obu tych warunków? Najłatwiej sprawdzać w ten sposób. Skoro jest przedział i liczba, to chyba łatwiej zapytać się, czy ta liczba należy do tego przedziału, bo jeżeli należy, to ona jest rozwiązaniem. A jak nie należy, no to rozwiązań nie ma. Ale trójka zdecydowanie mieści się w tym przedziale i dlatego ona jest rozwiązaniem całego zadania, czyli dla m równego 3, dla m równego 3, to równanie będzie miało dwa różne rozwiązania, których suma sześcianów wynosi 27.